Witam. Mam na imię Natalia i w Stowarzyszeniu Pro Civium pełnię funkcję Rzecznika Spraw Praktykanckich. Stowarzyszenie to jeden z większych w kraju praktykodawców i właśnie na praktyki zawodowe chciałabym Was do nas serdecznie zaprosić. Przygotowaliśmy dla Was dwa pakiety. Standardowy, gdzie przez dwa miesiące praktykanci pracują w grupach, i indywidualny, dostosowany do możliwości czasowych studenta. W pierwszym można zaliczyć sto sześćdziesiąt godzin, natomiast w drugim dwieście godzin praktyk. Oferta skierowana jest do studentów takich kierunków jak psychologia, pedagogika, resocjalizacja, kryminologia, prawo, kierunki socjalne, dziennikarstwo, a nawet public relations. Stawiamy akcenty na praktyczne przygotowanie do zawodu, kontakt z beneficjentami, wgląd do akt, opinii, konsultacje. A wszystko to pod okiem przyjaznych i zaangażowanych specjalistów. Wystarczy dostęp do internetu. Stowarzyszenie realizuje praktyki od kilku lat. Dotychczas skorzystało z nich ponad pięciuset studentów z ośrodków uniwersyteckich, publicznych i niepublicznych szkół wyższych. Nauczymy Was innej perspektywy. Pokażemy praktyczne aspekty Waszej przyszłej pracy w zawodzie. Warto spróbować. I jeszcze jedno. Realizując u nas praktyki, wspierasz potrzebujących, ludzi wykluczonych i stygmatyzowanych. Czekamy na Was. A więcej informacji możecie znaleźć na stronach w w w kropka stop stygmatyzacji kropka p l, w w w kropka prawa dla kobiet kropka p l i w w w kropka porady myślnik dwadzieścia cztery kropka p l. Możecie do nas także napisać na maila koordynator myślnik sops małpa stop stygmatyzacji kropka p l. Zapraszamy.